Ven, Señor Jesús, Maranatha. Ven, Señor Jesús, Maranatha. Ven, Señor Jesús, Maranatha. Sí, ven pronto, Maranatha. Ven, Señor Jesús, Maranatha.
Niech Pan obdarzy Was pokojem. Poniedziałek czwartego tygodnia Adwentu.
Ven, Señor Jesús, Maranatha.
Dziś przemawia do nas w pierwszym czytaniu prorok Malachiasz z tym, myślę, dobrze znanym nam proroctwem. Tak mówi Pan Bóg. Oto ja wyślę anioła mego, aby przygotował drogę przede mną, a potem nagle przybędzie do swej świątyni Pan, którego wy oczekujecie. Jesteśmy na końcu już tego oczekiwania, prawie że w przeddzień uroczystości Bożego Narodzenia. Oczekiwaliśmy pełne trzy tygodnie. Czekaliśmy oczywiście, mając świadomość, że to Boże Narodzenie jest wspomnieniem liturgicznym, bo Chrystus już na ten świat przyszedł, ale czekamy jednocześnie na Jego powtórne przyjście na końcu czasów, na to przyjście w chwale i jednocześnie chcemy być wrażliwi, uważni, skupieni na tym przychodzącym Chrystusie każdego dnia, zarówno podczas modlitwy, w Słowie Bożym, w sakramentach, ale również i w drugim człowieku. Chcemy być gotowi, chcemy być czujni, chcemy być uważni. Pan, którego wy oczekujecie, więc mam nadzieję, że jesteśmy tymi, którzy oczekiwali i tymi, którzy nieustannie oczekują. Ale to przyjście Pana tutaj na ziemię, to przyjście Pana do nas, jak mówi prorok Malachiasz, albo bardziej Bóg przez proroka Malachiasza, jest poprzedzone przyjściem anioła, czyli pewnego wysłannika. Ten anioł to jest ktoś, kto jest posłany przed Pana, przez Pana Boga, żeby wypełnić misję. W tych ostatnich dniach Adwentu w sposób szczególny widzieliśmy tych niebiańskich wysłańców. To jest anioł, który przychodzi do Zachariasza, to jest anioł, który przychodzi do Maryi, to jest anioł, który przychodzi do Józefa. Wyjaśniają te, te wydarzenia, które mają miejsce w tej pełni czasów. Coś, co przechodzi ludzkie pojęcie i dlatego musi przyjść nie człowiek, ale jakiś Boży wysłannik i tym wysłannikiem jest anioł. Oczywiście mamy świadomość istnienia tego świata niebieskiego, świata duchowego, świata anielskiego i wielokrotnie Biblia nam o tym mówi, tradycja Kościoła również. Ale co ciekawe, ten tekst Malachiasza w jakiś sposób odnosi się do Ewangelii i pokazuje, że tym aniołem jest ktoś inny, bo zwracamy uwagę na to, że w Ewangelii jest mowa o narodzeniu Jana, później zwanego Chrzcicielem, i to on jest tym, który przygotuje drogę Panu, on jest tym, który ludowi wskaże Mesjasza, na którego czekają.
I tu możemy powiedzieć, że faktycznie ten anioł to nie zawsze jest taki anioł, jak my byśmy myśleli, że zawsze to musi być taki anioł, jak przyszedł do Maryi, do Zachariasza, czy może również do Józefa. Czasami jest to ktoś, kto jest Bożym wysłannikiem. Jest ta, taka anegdota pewna katechetyczna o tym, jak gdzieś tam w przedszkolu albo na początku szkoły podstawowej dzieci miały narysować anioła. Więc tam każdy starał się mniej więcej jak potrafił, miał jakiś w głowie obraz tego anioła, może w domu miał jakiś rysunek tego anioła, który pomaga dzieciom przejść przez jakieś niebezpieczne miejsca. A pani katechetka krążyła między tymi dziećmi, podpowiadając i patrząc, jak te prace postępują. No i przychodzi do tego słynnego z anegdot Jasia i patrzy, że Jasiu namalował anioła, który ma trzy skrzydła. No i tak troszkę się zdziwiła i chciała ukierunkować tego Jasia i mówi: Jasiu, powiedz mi, a ty widziałeś anioła, który ma sk- trzy skrzydła? Bo mi się wydaje, że raczej anioł ma dwa, a może sześć, jeśli chodzi o serafinów. Na co ten rezolutny Jasiu odpowiedział: proszę panią, a pani kiedykolwiek widziała anioła? No właśnie, my jesteśmy przekonani, że wiemy, jak ci aniołowie wyglądają. Oczywiście jest to trochę opis biblijny, trochę to nasze ludzkie wyobrażenie, trochę ta tradycja Kościoła katolickiego, ale faktycznie ta rzeczywistość jest trochę przed nami zakryta. No więc pewnie ani pani, ani Jasiu nie widzieli anioła, który by w ogóle jakiekolwiek skrzydła miał. Czy dwa, czy może trzy, czy również i sześć. To pokazuje, że ta rzeczywistość jest zawsze głębsza, byśmy powiedzieli, jest trochę inna niż my myślimy. Są ci wysłannicy, o których już wspominałem, ci aniołowie, którzy przychodzą i mówią te ważne rzeczy, których ludzki umysł pojąć nie może, ale chcemy też odczytywać w historii zbawienia, a może również i w naszym życiu, ludzi, których tak możemy nazwać. Dla Izraela tym kimś jest Jan Chrzciciel. To on przygotowuje się po to, żeby nad Jordanem wskazać i powiedzieć, to jest baranek Boży. A wcześniej przygotowuje lud, głosząc tą zachętę do pokuty i do nawrócenia. Myślę sobie, że w naszym życiu wielokrotnie mamy kogoś takiego, kto w jakiś sposób pomógł nam w trudnych okolicznościach, czy w jakiś sposób rozpalił naszą wiarę, czy ukierunkował. I nieraz mówimy, że to jest anioł, a nie człowiek. No i doskonale wiemy, że to jest człowiek, ale właśnie pod natchnieniem działający i będący takim wysłannikiem czy posła- posłańcem samego Pana Boga. Ale jeśli zatrzymamy się teraz na Ewangelii, na tym cudownym narodzeniu, wcześniej poczęciu, a teraz narodzeniu Jana Chrzciciela, to też warto popatrzeć na to, co tam się dzieje. My wiemy już, kim był Jan Chrzciciel, znamy jego działalność, znamy jego słowa, znamy jego misję, ale tutaj ta misja zaczyna się od momentu poczęcia, a w sposób szczególny ten moment narodzenia też wskazuje ten kierunek. Oczywiście ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię, chcieli mu dać imię ojca jego Zachariasza, bo tak zawsze było. Ale teraz dzieją się rzeczy nowe, już nie możemy bazować na tym, że zawsze tak było. Imię Zachariasz znaczy Jahwe pamięta, Bóg pamięta, że Bóg jest tym, który obiecuje. Ale jednocześnie my gdzieś tam w tych naszych głowach ludzkich, choć dobrze o Panu Bogu myślimy i wiemy, że On jest dobry, to czasami mamy takie skojarzenia, że ktoś, komu coś przypominamy i mówi, a pamiętasz, że miałeś załatwić, że miałeś zrobić, że miałeś mi w tym pomóc. I on mówi, tak, tak, pamiętam, pamiętam. I my wiemy doskonale, że zapomniał i no może się tak zdarzyć, że dalej będzie w tym zapomnieniu i tej pomocy od niego nie uzyskamy, szczególnie jeśli ten czas jest długi. I mogłoby się wydawać, że Pan Bóg, choć pamięta, no to jednak tych swoich obietnic nie realizuje. Więc w tym momencie następuje ta zmiana. Ten nowonarodzony wysłannik Boży nie będzie miał na imię Zachariasz, czyli Bóg pamięta, ale będzie miał na imię Jan, czyli Johanan, czyli Jahwe jest łaskawy, Bóg jest łaskawy, czyli Bóg okazał łaskę i tą łaskę okazuje teraz. Nie tylko pamięta, że ma okazać, nie tylko obiecuje, że kiedyś okaże, ale właśnie jest tym, który teraz, w tym momencie, jak mówi święty Paweł, w tym czasie, gdy nadeszła pełnia czasu, teraz okazuje tą łaskę Zachariaszowi i Elżbiecie, dając im syna, ale tak naprawdę całemu Izraelowi, całemu światu, dając tego anioła, który przygotuje ludzi na przyjście Mesjasza, a w pełni Pan Bóg okazuje tą łaskę, dając nam swojego Syna, Jezusa Chrystusa, którego my oczekujemy i który przyjdzie. Nie tylko do świątyni w dzień pasterki, właśnie w tą noc bardziej świętą, czy potem w dzień Bożego Narodzenia, ale tego, którego my oczekujemy i przyjdzie do naszego życia, aby je rozjaśnić i napełnić pokojem. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Maranatha. Ven Señor Jesús, Maranatha. Ven Señor Jesús, Maranatha.